W większości są to portrety, portrety wykonane głównie ołówkiem. I widzę, że autor, którym jest pan Artur Kopański, chyba taką technikę bardzo lubi, gdyż i twarze w różnym usytuowaniu to jest główny temat tej wystawy. Ja cieszę się z tego, że pan Artur jest przecież jeszcze młodym człowiekiem i że jest to jego pierwsza wystawa indywidualna. Tym bardziej cieszę się, że ta wystawa jest w Galerii N. Chociaż w tym miejscu już y, uczestniczył, był, ponieważ w roku ubiegłym, we wrześniu mieliśmy taką wystawę zbiorową i swoje prace też na tej wystawie pokazał. Natomiast jako praca indywidualna, tylko jego, który jest głównym bohaterem, jest pierwszy raz.
Bo zawsze koloru jakoś unikałem. Ołówek, tak jak takie moje ulubione narzędzie właśnie. No po prostu tematyka jest różna. Głównie portrety, tak jak tutaj widać, ale to tak prace są zebrane od ludzi, większość wszystko. Nie wszyscy mi chcieli udostępnić prace moje. Z reguły taki rysunek, taka jedna twarz powstaje od dwóch do czterech godzin, zależy. Dziecięce twarze są takie bardziej skomplikowane, trzeba tak uplastycznić, trzeba to dziecięcą twarz. Ołówek ma to do siebie, że postarza, także trzeba tutaj właśnie zachować pewne, pewne reguły właśnie z ołóweczkiem. Z, z mlekiem matki wyssane, tam mama, talent plastyczny po mamie odziedziczony. I, no, i od dziecka rysuję. Szkoła podstawowa, już gdzieś tam jakieś konkursy szkolne na chodniku, rysowanie na boisku, kreda, kredami kolorowymi. A potem tak już nie nagminnie, ale jak to kuzyństwo chciało, narysuj coś, a może wujek coś narysujesz, a tak właśnie. I jak to się do szuflady, wszystko do szuflady szło. No i tak od ponad roku się zaczęło tutaj od rysunku synka mojego w tej czapeczce właśnie. Pod wpływem chwili powstał ten rysunek. Też poszedł do szuflady, ktoś go zauważył, ktoś mnie namówił, żeby jeszcze coś narysować. No i tak teraz od ponad roku systematycznie, no kilka razy, kilka w tygodniu. No nie ma tygodnia, żeby nie powstawało coś, ale tak jak mówię, tu jest niewiele tego mogłem zebrać, niewiele osób mi udostępniło pracę moje. No i ołóweczek po prostu, no coś jest w nim. Mówię, można w nim też kolory dostrzec właśnie.